Start, już.
Co, już nagramy? Nagramy? Tak. Dzień dobry Państwa, Walter Klozet, witam Was w cotygodniowej audycji Sranie w Banie. Dzisiaj przedstawię najnowszy model Klopa z serii podbijającej ostatnio rekordy popularności z serii Uwolnić Orkę 3, a model nazywa się Stolec King FX 4000 XP Plus. XP Plus, tak, czyli jak sama nazwa wskazuje, z antypoślizgowym papierem toaletowym, który zaraz przedstawię. Proszę za mną. Jest ta cudowna maszynka, a to jest ten super najnowszy model papieru toaletowego, który wydajnie wzmacnia komfort przy sraniu. Warto wspomnieć, że o super unikalnym systemie odświeżania powietrza, który dostosuje idealny klimat do naszych wspólnych wojaży. Proszę spojrzeć. Niezwykłe rozwiązanie. Naukowcy z Klops Company zastosowali tutaj unikalny system odsysacza kulturystycznego wraz z odpompownikiem wodnym, który wyposażony jest w system nawigacji odbytowej. Jest to o tyle bardzo niezwykłe, że nigdy wcześniej nie stosowano tego razem, a teraz daje to niezwykły efekt. Warto też wspomnieć o unikalnym profilu deski klozetowej, która pozwala nam odbywanie, jakby to powiedzieć, stosunków w dwóch pozycjach. Pozycji dla dziewcząt i pozycji dla chłopców. Tak, a może teraz przejdźmy do obsługi, koniec o zaletach. Żeby wysrać się, trzeba sprawdzić, czy zworka ustawiona jest w pozycji odsysanie. Jeśli tak, załatwiamy co trzeba i kiedy akt spuszczania zbędnego balastu zostanie dokonany, a uczucie błogostanu zostanie osiągnięte, należy kilkakrotnie pociągnąć wajchę w celu wyssania tego, co żeśmy przed chwilą spuścili. Następnie przesuwamy przechyłkę, pociągamy wajchę, tym razem już w celu zalania konkretnego krecika. I tak, jeszcze drobna uwaga dla chłopców, którzy będą korzystać z tejże wspaniałego urządzenia, że do klozetu nie wrzucamy niestety ani podpasek, ani tamponów. Dziękuję Państwu, zapraszam za tydzień. Będziemy komentować najnowsze tak, będą zawody, olimpiada w klopsraniu na odległość. Zapraszamy za tydzień.